Hej, z tej strony Bachus, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z GTA Online. Dzisiaj stuningujemy sobie pojazd z bieda sklepu i będzie to pojazd, który zwie się Seminole Frontier. Dziwny jest, dlatego że jest to pojazd, który strasznie kojarzy mi się z Anisem Helionem. Nawet w tym samym kolorze jest, nie? Różnica jest taka, że ten jest dwuosobowy, a ten cztero. No i inna marka niby, nie? To jest Nissan Patrol chyba. A to nie wiem co w sumie. Dajcie znać w komentarzach, bo ja nie mam pojęcia. Dla mnie to jest helion, tylko że większy. Okej, pada deszcz, więc nieprzyjemna pogoda, więc sobie go stuningujemy teraz. I kiedy wyjedziemy, pewnie już będzie piękna pogoda, to zaprezentuję wam dźwięk tego pojazdu. Canis. W ogóle nie mam pojęcia, jaka to jest marka w tej grze, ale ważne jest to, że ej, zawsze pancerz jest na pierwszej pozycji, a teraz jest antena? LOL? Antena na masce. Dobra, jest to pojazd w klasie SUV-ów. To jest ciekawe, bo Rockstar czasami SUV-y daje do terenowych, czasami terenowe daje do SUV-ów, tak i tak dalej, i tak dalej, nie? Więc ten akurat jest SUV-em. Spoko. Hamulce dajmy sobie tak, dobra, silnik. Pyk, dobra, wydech. Już widzę teraz, że tych opcji nie będzie zbyt wiele. Chyba. Dobra. Ja zdecyduję się na coś takiego. Materiały wybuchowe, nadkola. Dobra, jest sporo opcji, ale w sumie nie wiem. <laughs> Dajmy sobie nadkola takie czarne, nie? Tutaj. Spoko. Taki bardziej terenowy go zrobię. Przednie zderzaki. O kurde, potężne są. Dobra. Dajmy sobie te z światłami. Zobaczymy, czy one będą działać. Mam nadzieję, że tak. Grille. Okej, zasłoniłem go bardzo, ale dajmy sobie czarny. No, ten jest ok. Maska, osłony. Nie lubię czegoś takiego, więc dajmy sobie maskę tutaj. Jest wlot. I akurat wlot mi pasuje, bardziej uzupełni to autko. Tylko który? No chyba ten. Więc dajmy go. Chociaż w sumie... Dobra, zostawmy tak. Chociaż kurde, za duży jest ten wlot trochę. Nie mam pojęcia. Dobra, o! A może taki wlot? W sumie? Dobra, dajmy taki. Dalej, klaksony nie, światła nie. Chociaż w sumie dajmy ksenony normalnie, wariacie. Oznaczenia. Pyk. Takie drewno. To mi się kojarzy z Landstalker chyba? W GTA Vice City miał coś takiego chyba? Ale mogę się mylić. Dobra. Aha! I to akurat mi pasuje. To nie. To też nie. Takie kurde już ma błoto, nie? Gra sama tego nie zrobi, tylko nam da opcja brudas. <laughs> O, Rockstar, wy kurde trole. <laughs> Nie, zostawię bez. Chociaż w sumie opcja ze Syberią jest spoko. Może potem dodam. Chwila. Jest jakieś oznaczenie i będzie kurde ono kiedyś rozdawane za darmo. Na to wychodzi. Za zalogowanie się w jakimś tygodniu. Bo go tu nie ma. Spoko. Więc wrócimy do tego pojazdu kiedyś. Lusterka. No, dobra, dajmy sobie. Błotniki. Chlapacze są. Raczej nie. Tablica. Dajmy sobie czarną. Z napisem Bachus. Jakby co, zapraszam do lajkowania tego materiału. Klatka. Dajmy pełną, jak już. Jak mamy dawać. Dobra. Dokładki dachowe. Jest tutaj opcja ze światłem. Więc zróbmy go na takiego totalnego kurde skurczybyka. O, w sumie. Okej, dajmy. Taki bardziej w teren, nie? Stopnie. Stopnie muszą być. Tylko są strasznie duże, więc dajmy sobie to. Zawieszenie? Raczej nie. Chociaż sobie zobaczmy, jak się obniża. Niewiele. Skrzynia biegów na maksa. Turbo, czy chcemy? Chcemy, oczywiście. Koła. Rodzaj kół. Terenowe. I zobaczmy. Fabryczne są w miarę ok. Ale może coś dajmy innego. Na przykład to w sumie. Wklęsłe. I teraz dajmy sobie je na czarno. Pasuje idealnie. A projekt opon? O kurde! O Jezu, sorry, uderzyłem w mikrofon. To jest idealne. Biorę. Więc szyby nie chcę. I teraz kolorek. To jest najgorszy, nie? Co tutaj dać, żeby ten pojazd był piękny? Metaliczny. A w sumie, dodatkowy gdzie jesteś? Na dole pewnie, tak? Tak, na dole. Na dole pasuje mi ten czarny, więc ja bym tego nie zmieniał. Ale ten u góry jak najbardziej. W sumie. Ej, pasuje czerwony. Dobra. Super. Żółty też w miarę okej. Jakieś inne. Niebieski. Biały jest spoko. Czarny też jest ok, ale jednak opcja z żółtym albo czerwonym jest chyba fajniejsza. Ale chyba jednak bardziej żółty, nie?
Dajmy żółty, jasny, pomarańczowy nawet. No, chyba przy tym zostaniemy. Dobra, więc wychodzimy i zobaczymy, czy to działa. I to działa. Więc let's go. Wyjeżdżamy sobie. A w sumie emblemat ekipy jest tutaj. Spoko, wyjeżdżamy. I co my tu mamy? Kurde. Rockstar, co nam przygotowałeś? Czy światła działają? Tak! Super! Fajnie! Bo kiedyś to nie była taka normalna sprawa, że te światła działają. Dobra, zabrałem Heliona na przejażdżkę małą i muszę wam powiedzieć, że jeździ tym się gorzej na pewno niż na przykład takim Yosemite, ale Yosemite jest w klasie terenowej, to jest SUV. Ale zrobiłem go bardziej na terenowego, nie? Okej, radzi sobie całkiem nieźle. Spróbuję zrobić taką akcję, że... Nawet zawieszenie fajnie, fajnie chodzi, nie? Nie ma tragedii. Spróbujemy zrobić taką akcję, że zatrzymam się na takiej bardziej pionowej ścianie i postaram się nim podjechać. Zobaczymy, czy ma moc. Taka pionowa ściana może być na przykład, znaczy pionowa. Może nie pionowa, ale taka bardziej, wiecie, stroma. O, super. Na przykład tutaj. Dobra, radzi sobie. Normalnie podjechał, mimo że zahamowałem. Ale może jakieś większe wyzwanie może dajmy mu. O, tutaj. Zjeżdża w dół, ja daję gaz i sobie radzi. Nieźle. Całkiem, całkiem. Dobra, większe wyzwanie to może być już kurde za dużo. Spróbujmy tutaj. Zjedźmy. Okej, podjeżdża. Gaz i... Normalnie podjeżdża, nie? Nie ma problemu. Kompletnie. Dobra, wiecie co? Dobra, to sobie poradził. Ale tu nie ma szans. To jest zbyt strome. Zjedźmy z tego. To może kurde zły pomysł, żeby tak robić, ale... Czemu nie? Jak test to na maksa. I teraz. Ej, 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 ej. Dobra, nie, nie, nie. Zbyt stromo, ewidentnie. Ale kurde, tak czy siak, wynik jest imponujący. Bardziej tutaj mniej stromo, czy sobie podjedzie na większym takim speedzie? Jak miał rozpęd? Tak.
Dobra, więc wynik jest niezły, ale uważam, że wciąż są fajniejsze pojazdy z klasy SUV-ów, a także terenowych. I z wyglądu, i z prędkości. Jeżeli chodzi o możliwość wspinaczki nim, ile ma mocy na to, to kurde jest nieźle, nie? Nie mogę mu tego odmówić. Jakbym bardzo kurde chciał go zhejtować, nie mogę. No bo sobie radzi. No zobaczcie, piękne to jest. Normalnie na górę Chiliad sobie na lajcie wjeżdżam, nie? Nawet nie muszę drogi szukać. Po prostu sobie jadę po ścianie. No i jestem na szczycie praktycznie, nie? Wow. Normalnie, kurde, jest totalnym kozakiem, jestem na szczycie. Dobra, więc za to daję mu siódemkę. Bo przegrywa pod względem wyglądu i pod względem prowadzenia, jeżeli chodzi o skręcanie na przykład, nie? Ale możliwość wspinaczki nim jest, kurde, przepotężna. I tyle, więc ja się z wami żegnam. Siemanko, cześć, elo!